10 lat temu otrzymałam diagnozę, że jest to rak szyjki macicy. Było ciężko. Emocje są do tej pory. Jak przypominam sobie ten czas. Zatrzymała mi się miesiączka, poszłam do lekarza i mówię, żeby mi zrobił USG, to mnie się pyta, czego ja tam będę szukała. Nie, no nic takiego się nie dzieje, dały jakieś tam tabletki, tak, ta miesiączka wróciła, ja w rytm pracy, praca i praca i praca i gdzieś tak o tym lekarzu trochę zapomniałam. A jak już sobie przypomniałam, no to już było po prostu dosyć późno. Kiedy zobaczyłam obfite krwawienie, no trochę się wystraszyłam. No czułam, że jest coś nie tak. Poszłam prywatnie wtedy do ginekologa, lekarz mnie zbadał. Od razu mi powiedział na dzień dobry, że nie jest dobrze, że jest to nowotwór. Zawirował cały świat w głowie jednak. Jak to będzie, co to będzie, czy w ogóle będzie. Zadzwoniłam po partnera, żeby po mnie przyjechał pod ten gabinet. Przyjechał, całą drogę płakałam, nie mogłam słowa powiedzieć w ogóle. Do tej pory się wzruszam. I tak przeleżeliśmy całe popołudnie. Świadomość taka, że za chwilę mnie może nie być i nie będzie miał kto się zająć moimi dziećmi. Bo też były niepełnoletnie. Córka miała 15 lat, syn miał 13, ale jest.
Ty już po raz kolejny robisz rundę z rakiem. Jak to się zaczęło?
W 2018 roku przez tak naprawdę profilaktyczne badanie sama siebie podczas prysznica stwierdziłam, że coś jest. Nie dochodziło do mnie, że to może być nowotwór. Dopiero w drugiej, trzeciej dobie stwierdziłam, no coś trzeba z tym zrobić, tak? No i się zaczęło.
Chodziło ci po głowie najgorsze?
Nie. Absolutnie nie.
Jak wyglądało wtedy twoje życie?
Przez 2 tygodnie, kiedy czekałam na wynik badania, miałam wtedy urodziny, wyjechałam z mężem do Austrii, świetnie się bawiliśmy. Był wspaniały czas. Nagle przyjeżdżam, dostaję telefon, proszę pilnie na konsultację z naszym onkologiem. I było takie tąpnięcie dla mnie. Ale przepraszam, o co chodzi? Ja?
Guz, ja w tym wieku, młoda. Ta choroba dotyka kobiety w wieku 50-60 lat. Przecież takie badanie jak mammografia jest dedykowana dla kobiet bardziej dojrzałych. Na korytarzu w Centrum Onkologii czułam, że jestem chyba jedyną osobą w tak młodym wieku. Natomiast teraz, kiedy w 2021 w kwietniu, niespełna 3 lata później, dostałam nawrót choroby, zauważyłam, że tych młodych kobiet, nawet w wieku dwudziestu kilku lat, jest już więcej.